Dlaczego większość mężczyzn się poddaje po dwóch tygodniach? Zaczynają z impetem, nowa siłownia, nowa dieta, nowy ja, a po dwóch tygodniach wszystko wraca do starego. I czy to brzmi znajomo dla Ciebie? Bo to nie lenistwo, to nie brak motywacji, to brak konkretnego systemu. I w tym filmie pokażę Ci, dlaczego większość facetów odpada po czternastu dniach i jak być tym jednym, który dowozi. I w tym filmie dowiesz się, dlaczego osiemdziesiąt procent mężczyzn nie potrafi wytrwać dłużej niż dwa tygodnie, co robią źle i Ty prawdopodobnie też, i jak to naprawić prostym, konkretnym planem, który działa nawet jeżeli masz dzieci, robotę i zero siły na cardio. Ja nazywam się Adrian Wyszomirski i pomagam facetom po trzydziestce zrzucać brzuch i odzyskiwać męską sylwetkę. A więc zaczynajmy. Pierwsza sprawa to brak realistycznych oczekiwań, czyli faceci szukają szybkich efektów. Mija tydzień, dwa, a ty dalej masz brzuch? No to chuj z tym, to nie działa. Brzmi znajomo? Bo większość facetów odpala projekt forma z mindsetem dziesięć kilogramów w miesiąc, sześciopak do urlopu, trzydzieści dni i nowe życie. A potem widzą, że waga spada o dwa trzy kilogramy, co jest i tak zajebistym wynikiem, brzuch jeszcze nie zesztywniał, a cycki nie wyglądają jak u modela z okładki. I co wtedy? Rezygnacja, bo oczekiwania były z kosmosu, a rzeczywistość to nie kosmos. A prawda jest taka, że dwa cztery kilogramy zrzucone w miesiąc to jest złoto, ale nikt ci tego nie mówi, dlatego tak wielu się wykłada, bo nie wiedzą, czego się w ogóle spodziewać. Bo wejdziesz do internetu i każdy jest mądrzejszy, bogatszy, piękniejszy i co ty masz w ogóle wiedzieć. A w punkcie czwartym pokażę ci, dlaczego wygląd nie może być jedynym powodem, dla którego zaczynasz, bo to właśnie przez to większość osób odpada, więc koniecznie zostań do tego momentu. Drugi punkt, czyli zbyt radykalne zmiany i restrykcyjne diety. Od jutra jem tysiąc pięćset kilokalorii, zero cukru, zero chleba, zero piwa, sześć razy siłka w tygodniu plus cardio. Lecimy. Gratulacje, właśnie ustawiłeś sobie plan, który wytrzymasz góra dwa tygodnie. A potem rzucisz się na lodówkę, odpuścisz trening, wracasz do punktu wyjścia albo niżej. Brzmi brutalnie? Bo takie są efekty survivalowych planów. tysiąc pięćset kilokalorii, sześć treningów, trzydzieści minut cardio dziennie to nie jest plan, to jest kara, dosłownie. Co zamiast tego? dwa trzy treningi siłowe w tygodniu, krok po kroku podbijanie kroków, czyli z sześciu tysięcy na osiem tysięcy, później z ośmiu tysięcy na dziesięć tysięcy, piętnaście minut snu więcej, dwa tysiące do dwa tysiące pięciuset kilokalorii, a nie tysiąc pięćset, sto pięćdziesiąt do nawet dwustu gramów białka, a nie sześćdziesiąt i picie wody z celem dziennym trzy, cztery, pięć litrów dziennie, a nie pół buteleczki. I to nie jest sexy, ale działa. A w punkcie trzecim pokażę Ci, co się dzieje, gdy nie masz planu, tylko zryw i jak chaos zabija każdą formę, nawet przy dobrych chęciach. I przechodzimy do sp-, kolejnego punktu, czyli brak systemu i planu, tylko, tylko zryw i chaos. Od poniedziałku wszystko zmieniam. I rzeczywiście, poniedziałek robisz zakupy, siedzisz na siłce przez dwie godziny, odpalasz nową aplikację do kalorii, czujesz się jak król, ale w czwartek nie masz posiłku, Trening przepadł przed pracą, brak snu i odpalasz sobie pizzę. I nie jesteś słaby, po prostu działasz bez systemu, potrzebujesz planu. I nie mówię, że teraz masz wywalać kasę na trenera, bo serio, możesz ogarnąć to sam. Weź kartkę, ustaw cel według metody SMART, czyli chcę zrzucić dziesięć kilogramów w cztery miesiące. Dodaj do tego narzędzia, które Ci umożliwią osiągnięcie tego celu. Deficyt jeden procent masy ciała, czyli przy stu kilogramach obcinasz tysiąc kilokalorii od swojego zapotrzebowania, które obliczysz kalkulatorem w internecie. Dwa razy trening siłowy tygodniowo, sto sześćdziesiąt gramów białka i dziesięć tysięcy kroków dziennie. I masz plan za darmo. Ale nawet najlepszy plan siada, jeżeli motywacja jest z dupy. W punkcie czwartym powiem Ci, dlaczego większość facetów patrzy tylko na wygląd i właśnie dlatego odpadają. I właśnie przechodzimy do obiecanego czwartego punktu, czyli niewłaściwa motywacja, skupienie na wyglądzie zamiast na zdrowiu i na samopoczuciu. Chcę wyglądać jak ten gość z Instagrama. No właśnie, i dlatego się poddajesz, bo gdy brzuch nie znika po dwóch tygodniach, to ty stwierdzasz, że to wszystko nie działa. Tylko że to działa, ale nie tak szybko i nie tak powierzchownie. I nie jesteś już dwudziestolatkiem, żeby spuszczać się do swojego odbicia w lustrze. Masz dzieci, firmę, życie, pracę. Trenuj nie dla zdjęcia, tylko żeby mieć więcej energii, lepszy sen, silniejsze plecy, niższe ciśnienie, więcej energii, żeby się bawić z dzieciakami i życie, które ogarniasz, a nie życie, które cię przygniata. I w punkcie piątym pokażę Ci największy niewidzialny wróg, czyli brak wsparcia. I powiem Ci, co możesz z tym zrobić, nawet jeżeli nie masz nikogo wokół. I piąty punkt, czyli brak wsparcia i otoczenia, które rozumie Twój cel. Nie masz z kim pogadać, wszyscy dookoła albo żrą, albo się śmieją, że znowu Ci odbiło. I to jest klasyczek. Klasyczek, który zabija. Bo mężczyźni po trzydziestce są często samotni jak nigdy wcześniej. Nie mają kolegów, którzy rozumieją zmianę. Nie mają plemienia. Nie mają nawet z kim iść na tą siłownię. Ale wiesz co? Nie musisz być sam, bo masz kilka opcji. Żona? Pogadaj z nią, powiedz na tym, na czym ci zależy. Kumpel? Złap kontakt, umówcie się na wspólne treningi. A jak nie masz nikogo, to otaczaj się mentorami z internetu. Ja tak robię od lat. Oglądam codziennie filmy ludzi mądrzejszych ode mnie, silniejszych, bardziej ogarniętych, bo oni ciągną mnie do góry. I mogę być najgorszy z nich, nawet chcę być najgorszy z nich wszystkich, ale dzięki temu nie cofam się, ani nie stoję w miejscu, tylko rosnę. A w punkcie szóstym pokażę Ci, co robić, gdy masz doła, kryzys i najchętniej wszystko byś rzucił, czyli jak się nie rozsypać, kiedy dopada Cię życie. I teraz przedstawię klasyczny scenariusz, czyli nie ma efektów, wracam zmęczony z pracy, mam ochotę zjeść wszystko i olać trening. Znasz to? Bo to moment, w którym większość facetów wypada z torów, bo zamiast systemu masz emocje, zamiast planu działasz na czuja, I co się dzieje? Nie zjesz raz, okej, nie pójdziesz na trening, zdarza się, a potem wjeżdża Netflix, pizza, brak snu i wracasz na stare śmieci. Co zamiast tego? Zasada osiemdziesiąt dwadzieścia. Masz luz i plan jednocześnie. Elastyczny system, zamiast sto procent albo nic, robisz tyle, ile możesz, ale po prostu robisz. I śledzenie progresu, ale nie tylko waga, ale też obwody, siła, obwody, czyli mierzysz się codziennie albo przynajmniej raz na tydzień. Siła, czyli chodzić z zeszytem na siłownię. Kondycja, czyli mierzysz na przykład swoje, nie wiem, biegi, cardio, spacery, patrzysz, jak progresujesz wysokością, nie wiem, nachylenia na bieżni albo prędkością i monitorujesz też samopoczucie. I w ostatnim punkcie pokażę Ci pięć prostych rzeczy, które możesz robić zamiast się poddawać. I to nie będzie teoria, tylko plan działania już od teraz. I co robić zamiast poddawania się? Bo najłatwiej powiedzieć, to nie działa i wrócić do starego życia. Ale prawda jest taka, że większość poddaje się, bo nie wie, co robić dalej. Więc tu masz konkrety. Pierwsza sprawa, zbuduj realistyczny cel. Nie dziesięć kilogramów w dwa tygodnie, tylko jeden procent masy ciała tygodniowo przez dwanaście szesnaście tygodni i jesteś dziesięć kilogramów lżejszy. Małe kroki. Dwa treningi zamiast sześciu, osiem tysięcy kroków zamiast dwunastu tysięcy i sto sześćdziesiąt gramów białka zamiast sześćdziesięciu gramów białka, ale też nie dwieście, jeżeli to jest problem. I do tego dochodzi elastyczny plan, a nie reżim, czyli zasada osiemdziesiąt dwadzieścia, masz miejsce na pizzę i browara i deficyt liczy się tygodniowo, czyli liczy się średnia tygodniowa, a nie dziennie, więc to jest bardzo ważne i można w tygodniu jeść mniej i zrobić sobie większą przestrzeń na weekend na przykład, nie? I znajdź też wsparcie, ludzie, mentorzy, trener albo nawet komentarze pod tym filmem. Pisz, pokaż, że działasz, bo będzie nas tu na pewno dużo. I porównuj się do siebie sprzed miesięcy, nie do typa z Instagrama, tylko do siebie z przeszłości. Zrób zdjęcie, zmierz pas, spójrz na siebie dziś i pomyśl, czy naprawdę warto się teraz poddawać. A jeżeli chcesz plan, który nie rozwali Ci życia, tylko da Ci system, który działa nawet jak masz dzieci i pracę, to zajrzyj po mój program Redukcja Pro. Pomagam mężczyznom po trzydziestce zrzucić od sześciu do dwunastu kilogramów w osiemdziesiąt osiem dni. Bez głodówek i bez cardio, więc umów koniecznie rozmowę z linku poniżej. I koniecznie obejrzyj film, jak Lechu zrzucił dziesięć kilogramów w dwanaście tygodni, mając pracę i rodzinę. Bo jeżeli on mógł to zrobić, to Ty też możesz.